Witaj w kolejnym materiale, gdzie poznamy wyjątkowe narzędzia, które pozwalają sprawdzić prędkość ładowania strony internetowej. Gdy masz więc pewną stronę, bloga bądź sklep, to z takich narzędzi warto co jakiś czas korzystać. A dlaczego? Po to, aby sprawdzić, czy Twoja prędkość ładowania strony internetowej jest odpowiednia. Bo gdyby Twoja strona ładowała się za długo, no to wielu użytkowników, którzy kliknęliby w Twoją stronę i by dostrzegli, że ładuje się długo, po prostu by ją opuścili i skorzystali z oferty konkurencji tam, gdzie te strony będą ładowały się znacznie szybciej. I dlatego również Google przygląda się stronom internetowym i sprawdza, czy się one szybko ładują. Jeżeli tak, to dana strona uzyskuje znacznie lepszy wynik i to sprawia, że dana strona na pewne słowa kluczowe pojawia się wyżej w rankingu w wyszukiwarce Google, więc jeżeli chcemy o to zadbać, by mieć lepszą opinię od Google i by lepiej się pozycjonować na pewne słowa kluczowe, no to prędkość ładowania strony powinna być dla nas takim priorytetem. Poznajmy więc te dziesięć narzędzi, które pozwolą nam e, zrobić taki test prędkości naszej strony internetowej. I ja taki test będę również ukazywał na przykładzie mojego bloga, więc w tym materiale będziesz mógł przekonać się, jak za pomocą tych narzędzi można zrobić taki test i jak Ty również możesz dzięki temu sprawdzić własną stronę internetową. Wystarczy, że takie narzędzia powpisujesz sobie do wyszukiwarki Google i następnie skorzystasz z tych pierwszych wyników. To pozwoli Ci przejść do pierwszego narzędzia, czyli Page Speed Insight, i możesz tutaj wprowadzić adres swojej strony internetowej, a następnie kliknąć przycisk Analizuj. W tym momencie jest przeprowadzana ta analiza, za chwilę będzie mogła się zakończyć i ukazać nam test prędkości tej strony internetowej. Podobnie będzie u Ciebie, więc widać, że test prędkości na urządzeniach mobilnych nie jest za ciekawy. Tutaj należałoby pewne działania wprowadzić i dodatkowo widać tutaj kilka wskazówek, które można byłoby uwzględnić, aby ta szybkość została zwiększona. A przy okazji można kliknąć tutaj na zakładkę komputery, czyli jak wygląda test ładowania się strony na komputerach. No i tutaj widzę, że wynik jest bardzo dobry, więc po prostu na urządzenia mobilne do poprawy, ale na komputerach bardzo dobry. E, oczywiście trzeba brać pod uwagę to, że spora ilość użytkowników naszej strony to aktualnie użytkownicy urządzeń mobilnych, więc trzeba tym bardziej postarać się o zwiększenie e, tego wyniku ładowania na urządzenia mobilne. Przejdźmy teraz do kolejnego narzędzia, czyli Google Mobile Speed Test. Gdy wpiszemy do wyszukiwarki Google Mobile Speed Test Google, to będziemy mogli właśnie odnaleźć ten wynik i pojawić się w tym miejscu. No i także tutaj możemy podać link do naszej strony internetowej, kliknąć Enter bądź tutaj sprawdź U R L.
I jak wskazuje nazwa tego narzędzia, to on szczególnie skupia się na sprawdzeniu takiej strony internetowej, jak ona się wyświetla na urządzeniach mobilnych i czy w ogóle jest dostosowana do urządzeń mobilnych, więc sprawdzając tutaj swoją stronę, będziesz mógł również przekonać się, czy Twoja strona dobrze działa na komórkach, na tabletach, na urządzeniach mobilnych. No i tutaj widać, że wyniki testów są dobre, że ta strona jest dostosowana i mam nadzieję, że podobny wynik będzie miała Twoja strona. Przejdźmy więc do kolejnego narzędzia. I tym narzędziem kolejnym jest Web Page Test. Więc przejdziemy do niego, to także możemy tutaj wprowadzić adres naszej strony internetowej. Tutaj wybrać test lokalizacji. Jesteśmy w stanie wybrać lokalizację serwera, na przykład, który znajduje się w Europie i on znajduje się na przykład najbliżej naszego miejsca zamieszkania, czyli czy też użytkowników, którzy mieli, naszych użytkowników, którzy mieliby trafić na naszą stronę internetową. Więc jeżeli tak jest i nasza strona jest skierowana do Polaków, no to moglibyśmy wybrać tutaj tą lokalizację z Niemiec, następnie uwzględnić popularną przeglądarkę Chrome i teraz kliknąć po wpisaniu też adresu strony internetowej, kliknąć Start Test. I tutaj widzimy, że jak wykorzystujemy to narzędzie, to czasami po prostu musimy poczekać, bo jest przeprowadzonych kilka bądź kilkanaście innych testów za pomocą tego narzędzia, więc musimy chwilę czekać, aż dojdzie do naszej kolejki. I gdy taki test został już wykonany, to poniżej mamy konkretne wyniki. I zarazem widać, że przeprowadzono tutaj aż trzy testy. My nawet wtedy, jak przeprowadzamy ten test, to mogliśmy wybrać, że jeden ma pochodzić z lokalizacji z jednej, drugi z innej i tak dalej. A gdy wprowadzimy jedną lokalizację, to zostaną przeprowadzone trzy testy, więc można sprawdzić właśnie, jaki jest czas ładowania się strony. I tutaj jest on ukazany, na przykład cztery sekundy, tutaj troszkę mniej, ale też cztery sekundy. No i tutaj podobnie. I, ale najważniejsza taka treść z tej strony już ładuje się po jeden przecinek dwa sekundy, co jest bardzo dobrym wynikiem. Więc teraz przejdźmy do następnego narzędzia, czyli WebDev. I tutaj możemy się pojawić, a następnie kliknąć Test My Site. W tym miejscu wprowadzamy oczywiście link do naszej strony i klikamy Run Audit. Teraz przez chwilę czekamy i otrzymujemy pewne wyniki, a poniżej jesteśmy w stanie otrzymać kilka wskazówek, dzięki której możemy szybko zwiększyć, poprawić szybkość ładowania naszej strony internetowej. Aby się z tym zapoznać, to wystarczy, że po prostu taką wskazówkę otworzymy sobie w nowej karcie i na przykład otrzymujemy konkretną informację. A teraz przejdźmy do popularnego narzędzia, które jest wykorzystywane przez wielu właścicieli stron internetowych, czyli G T Metrix. Możemy do niego przejść i następnie wpisać tutaj adres naszej strony.
i kliknąć Test Your Site. I przez chwilę czekamy, aż ta nasza strona zostanie tutaj dokładnie przeanalizowana. Widzimy, że uwzględnia ona serwer, który jest zlokalizowany w Kanadzie i przeglądarkę Chrome. Ale pamiętajmy, że gdybyśmy skorzystali z pewnych planów subskrypcyjnych, które są tutaj dostępne, to moglibyśmy uwzględnić także lokalizację serwera w naszym kraju i uwzględnić tutaj użytkowników, którzy korzystają z urządzeń typu komputer, ale też i urządzeń mobilnych. No i teraz otrzymujemy taką pewną ocenę. Im lepsza, tym znacznie lepiej dla pozycji naszej strony w Google i dla naszych użytkowników, którzy trafiają na naszą stronę. Tutaj widać, że największa część treści z tej mojej strony, z mojego bloga ładuje się w niecałe dwie sekundy, jeżeli chodzi o urządzenia typu desktop, czyli właśnie laptopy, komputery, coś w tym stylu. Na urządzeniach mobilnych tutaj nie mamy wyniku. Należałoby po prostu utworzyć tutaj konto i nawet skorzystać z pewnych planów subskrypcyjnych. A to, co może nas tutaj interesować, no to najważniejsze błędy, które można by było wyeliminować, stopień ich trudności, czyli na przykład medium albo med low, czyli taki średni, a już tutaj no to już, już taki średni, ale poważniejszy niż ten. I gdy sobie tutaj rozwiniemy, no to dostrzegamy konkretne informacje, które można byłoby wprowadzić, aby zwiększyć szybkość ładowania naszej strony internetowej, więc możemy z tymi informacjami się dobrze zapoznać i starać się uwzględnić. Pozostały nam jeszcze cztery narzędzia do sprawdzania szybkości strony, chociażby Pingdom Website Speed Test, więc możemy do niego przejść i tutaj starać się sprawdzić naszą stronę. Przy tym wybrać pewną lokalizację, na przykład Europę, Germany i klikamy Start Test. No i teraz poniżej widzimy wyniki, jaka jest ocena, w jakim czasie ładuje się taka strona, jaki posiada rozmiar, a następnie dostrzegamy cenne wskazówki, które także można uwzględnić, aby ta nasza strona ładowała się znacznie szybciej. Więc tak działa to narzędzie. Przejdźmy do następnego, czyli Key C D N Speed Test. Udało się nam do niego przejść i tutaj ponownie wprowadzamy adres naszej strony. Lokalizację możemy zostawić Frankfurt, czyli Niemcy. Adres U R L, no to prawdopodobnie ten przedrostek H T T P S należy wprowadzić i teraz kliknąć test. I tutaj widzę, że ocena została strona jako najlepszą, biorąc pod uwagę narzędzia, z których teraz skorzystałem, a ładowanie trzy przecinek siedemdziesiąt dwie sekundy. I poniżej również jest ukazanych kilka informacji, na przykład aby usunąć nieużywany kod JavaScript, nieużywany kod C S S, czy wykorzystać inne możliwości. Wystarczy także tutaj kliknąć, przetłumaczyć sobie te wskazówki, jeżeli nie rozumiemy ich po angielsku i starać się je wykorzystać. Może też być tak, że różne zmiany nie jesteśmy w stanie wprowadzić samodzielnie i moglibyśmy to po prostu komuś zlecić, jakiemuś programiście. Może, to, może taka osoba znajduje się również wśród naszych znajomych i mogłaby dla nas coś takiego zrobić, a my moglibyśmy dla niej zrobić coś innego. Poznajmy następne narzędzie, które także dokładnie może sprawdzić prędkość działania naszej strony, czyli Dar Boost. I tutaj, jak widzimy, musimy wprowadzić poprawnie naszą stronę z tym przedrostkiem. I gdy to uczynimy, to test my page. Teraz przez chwilę nasza strona jest sprawdzana i zaraz będziemy mogli zapoznać się z pewnymi wynikami. Lokalizację, którą tutaj uwzględnia, to Amsterdam, ale oczywiście gdybyśmy stworzyli tutaj własne konto, to moglibyśmy tą lokalizację zmienić. No i dostrzegamy te wyniki, które są no, ciekawie ukazane pod względem graficznym, więc czasami łatwiej jesteśmy w stanie się w tym obeznać. No a poniżej możemy dostrzec kilka innych informacji na temat naszej strony, a gdy klikamy tutaj czytaj więcej, to dostrzegamy ich konkretne wyjaśnienia. To, co na pewno jest tutaj godne podkreślenia, co nie pojawiało się w tych wcześniejszych narzędziach, czyli możliwość pobrania raportu w formie pliku P D F. Bo może być tak, że my chcemy z takiego raportu skorzystać, bądź chcemy taki raport komuś dostarczyć, by ukazać danej osobie, że na przykład my, dbając o szybkość ładowania jego strony internetowej, uzyskaliśmy dobre wyniki i dajemy mu taką informację. Poznajmy jeszcze dwa ostatnie, czyli Gift of Speed. Tutaj możemy do niego przejść i także wpisać adres naszej strony, określić lokalizację, czyli chociażby wybieramy Frankfurt, Germany, Test Now. I gdy przez chwilę czekamy, to później otrzymujemy właśnie konkretne wyniki, te najważniejsze na samej górze, czyli przez jak długi czas ładuje się strona, jaki posiada rozmiar, a tutaj już konkretne informacje na temat poszczególnych plików treści, które znajdują się na naszej stronie, ile one zajmują e, e, chociażby miejsca i przez jaki czas się ładują. Więc gdy widzimy, że coś posiada bardzo dużo miejsca i długo się ładuje, to może warto się zastanowić, czy czegoś takiego nie usunąć z naszej strony internetowej, bo może to nie być coś bardzo istotnego, albo mogłoby pojawić się w innym miejscu niż na stronie głównej. A poniżej otrzymujemy informacje na temat pewnych źródeł, które znajdują się na naszej stronie i dość długo się one ładują, albo pewnych źródeł zewnętrznych spoza naszej strony, które też spowalniają stronę, więc możemy się im przyjrzeć i może zastanowić się, czy również tutaj nie wprowadzić zmian. A także tutaj jesteśmy w stanie przy tych różnych błędach sobie kliknąć i dokładnie się z nimi zapoznać. I ostatnie narzędzie to szybkość strony Super Monitoring, więc możemy przejść tutaj do niego i także przeprowadzić test naszej strony, wprowadzając adres, testując z lokalizacji Polska i klikamy testuj. Musimy czekać przez jakiś czas, więc nie obawiajmy się, po trzydziestu sekundach czy minucie ten test zostanie przeprowadzony i poniżej dostrzegamy dokładne wyniki takiego testu, dostępne są one w języku polskim, ale pamiętajmy, że język angielski nie ma zbytniej przeszkody, bo gdy nawet tutaj badamy i język angielski byłby trudnością, to zawsze możemy w przeglądarce Chrome kliknąć sobie przetłumacz na język polski, no i dostrzegamy tutaj już wszystko po polsku. I tutaj wracając do tego narzędzia widzimy również te ważne wyniki na temat naszej strony. Także pochodzi tutaj ocena od narzędzia Google PageSpeed, więc te wyniki są zbliżone do tych, które właśnie przeprowadziliśmy w tym miejscu. dziewięćdziesiąt trzydzieści dwa, a tutaj było trzydzieści pięć osiemdziesiąt osiem. Następnie są pomiary z narzędzia Lighthouse i jeszcze wykres kaskadowy, który pokazuje nam, jak długo ładują się pewne treści na naszej stronie i czy nie moglibyśmy tego zmienić albo pewne pliki usunąć, by to ładowanie prezentowało się jeszcze lepiej. Pamiętaj więc o wykorzystaniu możliwości tych narzędzi, by przez cały czas, ale nie codziennie, monitorować prędkość swojej strony internetowej. Możesz na przykład raz w miesiącu albo raz w dwa miesiące e, samodzielnie bądź zlecić to komu, by, komuś, by sprawdzić dokładnie prędkość własnej strony internetowej, bloga, sklepu. E, a dodatkowo mogę tutaj ukazać, że te narzędzia jak Super Monitoring, Pingdom czy G T Metrix, można tam utworzyć własne konto i czasami e, ponosić pewne koszty w tym kierunku, ale korzyść jest taka, że to narzędzie za nas monitoruje prędkość naszej strony internetowej i gdyby się ona spowalniała, to będziemy o tym informowani i też informowani o tym, co możemy zrobić, aby ta prędkość się poprawiła. Powodzenia w wykorzystaniu takich możliwości, aby prędkość Twojej strony internetowej była odpowiednia, zarówno szybka, szybko ładowała się na urządzeniach mobilnych, jak i na komputerze. Powodzenia i do zobaczenia w kolejnym filmie, który już niedługo pojawi się na tym kanale. Cześć!